Witam klasę piątą na kolejnej lekcji matematyki. Na dzisiejszej lekcji zajmiemy się porównywaniem ułamków zwykłych. Dobra, zobaczmy sobie, co będzie celem naszej dzisiejszej lekcji. Utrwalenie umiejętności skracania i rozszerzania ułamków, głównie rozszerzania. Utrwalenie umiejętności sprowadzania ułamków do wspólnego mianownika, czyli to, co było na poprzedniej lekcji, oraz porównywanie ułamków. I teraz przypomnijmy sobie na początku wiadomości z klasy czwartej, czyli jak porównywało się ułamki o takich samych mianownikach. Dobra, który ułamek jest większy? jedenaście dwunastych czy siedem dwunastych? Wy już pewnie wiecie, tak? Ale ja przypomnę, żeby wszyscy rozumieli, skąd się to bierze. Jak jak pamiętacie, często tłumaczyliśmy sobie te przykłady na pizzy, tak? Także mam dwie takie same pizze. Dzielę tę pizzę na ile części? Na dwanaście. Zawsze dzielę na tyle części, ile mówi mi mianownik, tak? Mianownik mówi dwanaście, czyli dzielimy pizzę na dwanaście równych części. Pizze są podzielone. I z tej pizzy bierzemy jedenaście części, a z tej pizzy bierzemy siedem części. Czyli mamy jedenaście dwunastych i siedem dwunastych. No to widać, której pizzy jest więcej. Tej po lewo czy tej po prawo? No pewnie, że tej. Tak? To skoro tej pizzy jest więcej, to liczba jedenaście dwunastych jest większa niż siedem dwunastych. Czyli jedenaście dwunastych jest większe. Dobrze. <clears throat> To jaki jest z tego wniosek? Jeżeli będziemy porównywać ułamki o takich samych mianownikach, to większy będzie ten, który będzie miał większy licznik, tak? Jeżeli mianowniki są takie same, to większy jest ten ułamek, który ma większy licznik. Mam nadzieję, że to jest jasne. Dobra, to przejdziemy sobie teraz do porównywania ułamków o takich samych licznikach. Który ułamek jest większy? pięć szóstych czy pięć ósmych? Znowu mam dwie pizze jednakowe, Pie-, tylko że pierwszą pizzę dzielę na sześć części, a drugą pizzę dzielę na osiem części, bo te mianowniki są inne, tak? I z pierwszej pizzy zabieram pięć części. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To jest ułamek pięć szóstych. Z drugiej pizzy też zabieram pięć części. Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i zobaczmy, na którym obrazku jest więcej pizzy. No pewnie, że na tym. Bo te kawałki są większe.
Jeżeli podzielimy pizzę tylko na sześć kawałków, to wiadomo, że te kawałki będą większe niż gdy podzieliliśmy ją na osiem kawałków, tak? Także pięć szóstych jest większe niż pięć ósmych. Czyli jaki jest z tego wniosek? Jeżeli porównujemy ułamki o tych samych licznikach, to większy jest ten, który ma mniejszy mianownik. Tak jak zawsze sobie tłumaczyliśmy, że jak idziemy do pizzerii, kupujemy jedną pizzę i idziemy w trzy osoby, to zjemy tej pizzy więcej, niż gdybyśmy poszli w cztery osoby. Tak? To logiczne. Dobra, to przejdziemy sobie teraz do porównywania ułamków, ale takich, które będą miały różne liczniki i różne mianowniki. Czyli coś tutaj trzeba będzie pokombinować. Który ułamek jest większy? cztery piąte czy sześć siódmych? No i co? Jakbyśmy sobie narysowali nawet, to i tak ciężko by było na oko stwierdzić, który ułamek jest większy. Więc skorzystamy sobie z tego, co robiliśmy na poprzedniej lekcji, czyli sprowadzimy ułamki do wspólnego mianownika dowolną metodą. Ja tutaj wykorzystam ten pierwszy sposób, ale zaraz Wam też powiem, jak to zrobić jeszcze szybciej. Czyli wypisuję wielokrotności piątki, wielokrotności siódemki. Mam wielokrotności piątki, mam wielokrotności siódemki. Ups, nie ma wspólnego mianownika. To znaczy, że wypisałam tych wielokrotności za mało, muszę trochę dopisać. Dopisałam troszkę wielokrotności i już się ten mianownik znalazł, tak? To jest najmniejsza wspólna wielokrotność, jest to liczba trzydzieści pięć i to jest nasz wspólny mianownik. Czyli sprowadzam obydwa ułamki do mianownika trzydzieści pięć. I teraz tak, jak pamiętacie, pytaliśmy się pięć razy ile to jest trzydzieści pięć. No to oczywiście pięć razy siedem, tak? Czyli cztery mnożę razy siedem to jest dwadzieścia osiem. I tutaj też siedem razy ile to jest trzydzieści pięć? No siedem razy pięć. Więc szóstkę też mnożę razy pięć, sześć razy pięć to jest trzydzieści. No dobra, ale jeżeli ktoś jest jeszcze na bakier troszeczkę z tabliczką mnożenia i tak szybciutko nie liczy, to jak to zrobić szybciej? Zobaczcie, jak napisałam wielokrotności piątki i żadnej nie pominęłam, bo to jest ważne, żeby żadnej nie pominąć, to liczę sobie, ile ja tych liczb wypisałam aż do trzydziestu pięciu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tych liczb jest siedem, dlatego też cztery muszę pomnożyć razy siedem. cztery razy siedem, dwadzieścia osiem. Dobra, a teraz tutaj, jak mam wielokrotności siódemki, no to patrzę sobie, ile tych liczb jest od siódemki do trzydziestki piątki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Znaczy, że sześć muszę pomnożyć razy pięć. sześć razy pięć to trzydzieści. To taki e, mały bonus, żebyście mieli lekkie ułatwienie.
Dobra. Czyli jeżeli mam dwadzieścia osiem trzydziestych piątych i trzydzieści trzydziestych piątych, no to mianowniki są te same, więc większy będzie ten ułamek, który będzie miał większy licznik. No to trzydzieści jest większe niż dwadzieścia osiem, czyli sześć siódmych jest większe niż cztery piąte. Dobrze. A teraz kilka przykładów takich, których nie musimy sprowadzać do wspólnego mianownika. Oczywiście możemy, tak? Ale jakbyśmy chcieli szybko powiedzieć, czy który ułamek jest większy, to możemy w troszkę inny sposób to zrobić. Chodzi nam y, o ułamki, które są większe od połowy lub mniejsze od połowy. I teraz, który ułamek jest większy? Jedna druga czy dwie trzecie? <clears throat> Tutaj mam kółko podzielone na dwie części, czyli każda z tych części to jest jedna druga. Tutaj mam kółko podzielone na trzy części, czyli każda z tych części to jest jedna trzecia. Wezmę sobie jedną drugą i dwie trzecie. To jest jedna druga i to są dwie trzecie. Tu przepraszam, że jest troszkę takie wygryzione, ale to w Paincie było, <laughs> dlatego jest troszkę niedokładnie. Ok. Jak widzicie, dwie trzecie są na pewno większe niż jedna druga, tak? To jest więcej niż połowa, czyli możemy powiedzieć, że jedna druga jest mniejsza od dwóch trzecich. A teraz cztery piąte czy jedna czwarta? Próbuję to zrobić bez rysunku. Pomyślcie, cztery piąte to jest przecież więcej niż połowa, prawda? No bo połowa z pięciu to jest dwa i pół. Czyli cztery piąte to jest na pewno więcej niż połowa. A jedna czwarta, czy to jest więcej niż połowa, czy mniej? No mniej niż połowa, bo połowa z czterech wynosi dwa. Czyli skoro cztery piąte to jest więcej niż połowa, a jedna czwarta to jest mniej niż połowa, to który ułamek jest większy? No pewnie, że cztery piąte i nie trzeba tutaj żadnych rachunków wykonywać. Dobrze, to teraz przejdziemy sobie do porównywania, gdy pojawiają się liczby mieszane, czyli dochodzi nam jeszcze liczba z przodu, ta całość, tak? Mamy całość i ułamek. I ten pierwszy przykład jest bardzo łatwy. Jak mam trzy całe i jedna piąta i dwie całe i trzy piąte, zawsze najpierw patrzę na całość. Skoro tutaj mam trzy całości, a tutaj mam dwie całości, to ja wcale na te ułamki nie muszę patrzeć. Oczywistym jest, że trzy jest większe niż dwa, czyli trzy i jedna piąta jest większe od dwa i trzy piąte. Teraz mam trzy i jedną piątą i trzy i jedną trzecią. Całości są takie same, tu trójka i tutaj trójka, więc po całościach nie możemy stwierdzić, więc porównujemy sobie ułamki jedną piątą i jedną trzecią. No to teraz tak, mam jedną pizzę, dzielę ją na pięć części i inną pizzę dzielę na trzy części. Kiedy będę miała większe kawałki? Gdy podzielę na trzy części, czyli trzy i jedna trzecia jest większe niż trzy i jedna piąta. Mam nadzieję, że rozumiecie.
No a teraz trzy całe dwie piąte i trzy całe jedna trzecia. Całości są takie same, czyli tutaj na całości nie mamy co patrzeć. Niestety mianowniki są inne i liczniki też są inne. Obydwa ułamki są mniejsze niż połowa, więc tak szybko nie możemy policzyć. No to co? Sprowadzamy do wspólnego mianownika. Teraz jeszcze jeden szybki sposób, jak do tego wspólnego mianownika szybko sprowadzić, jak się nie chce Wam wypisywać wielokrotności. Wystarczy pomnożyć pięć razy trzy i już macie mianownik. pięć razy trzy to jest piętnaście, tak? Czyli sprowadzam te ułamki do mianownika piętnaście. pięć razy ile to jest piętnaście? Razy trzy, czyli dwa razy trzy to jest sześć. trzy razy ile to jest piętnaście? Razy pięć, czyli jeden razy pięć to jest pięć. Tutaj mam trzy całe sześć piętnastych, a tutaj trzy całe pięć piętnastych. No to sześć jest większe niż pięć, zatem trzy całe dwie piąte jest większe od trzech całych jednej trzeciej. Ten ułamek jest większy od tego ułamka, bo szóstka jest większa od piątki. trzy całe dwie piąte czy siedemnaście piątych. I teraz, kochani, jeżeli Wam się pojawia ułamek, którym licznik jest większy od mianownika, w ogóle to jak się taki ułamek nazywa? Tak, ułamek niewłaściwy. Jeżeli pojawia Wam się ułamek niewłaściwy, to wyciągamy najpierw z niego całości, czyli ile piątek mieściło się w siedemnastce. pięć, dziesięć, piętnaście, później już przekroczymy, czyli trzy piątki i ile zostanie reszty? dwa, czyli będzie trzy całe i dwie piąte. A skoro siedemnaście piątych to jest trzy całe i dwie piąte, to te dwie liczby będą takie same. Dobra, chciałabym, żebyśmy sobie teraz omówili zadanie dziesiąte z waszego podręcznika ze strony sto pięćdziesiątej ósmej. Zadanie z mitologii. Zeus gromowładny zirytował się na bogów olimpijskich i zaczął ciskać w nich piorunami. Jedną trzecią gromów skierował na Posejdona, dwie piąte na Aresa, a jedną dziewiątą na Hermesa. Resztę piorunów zostawił sobie na później. Który z bogów najbardziej zdenerwował władcę Olimpu? Hmm. Jak zrobić to zadanie? Musimy zdecydować, który ułamek, czy jedna trzecia, czy dwie piąte, czy jedna dziewiąta jest największy. Ciężko na razie, co? Więc co sobie zrobimy? Sprowadzimy te wszystkie ułamki do wspólnego mianownika. Czyli wypiszę sobie wielokrotności trójki, wielokrotności piątki i wielokrotności dziewiątki. Wypiszcie sobie je teraz, ja chwileczkę poczekam za Wami.
Możecie sobie film spauzować, jeżeli czasu zostawiam za mało. Dobra, to wielokrotności trójki, wielokrotności piątki i wielokrotności dziewiątki. Trochę tutaj jest tego wypisywania. Jak widzicie, musiałam praktycznie do pięćdziesięciu dojechać, żeby znaleźć tą wspólną wielokrotność. Tą wielokrotnością okazała się liczba czterdzieści pięć. Czyli jedna trzecia to są gromy Posejdona, dwie piąte to są gromy Aresa i jedna dziewiąta to są gromy Hermesa. Sprowadzam te wszystkie trzy ułamki do mianownika czterdzieści pięć, tak? No i tak, trzy razy ile to czterdzieści pięć? No liczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Czyli mnożę razy piętnaście. jeden razy piętnaście, piętnaście. I tak samo postępuję z kolejnymi przypadkami. pięć razy ile to czterdzieści pięć razy dziewięć. dwa razy dziewięć, osiemnaście. dziewięć razy ile czterdzieści pięć razy pięć, czyli jeden razy pięć jest to pięć. Mam piętnaście czterdziestych piątych, osiemnaście czterdziestych piątych i pięć czterdziestych piątych. Która liczba jest największa? No pewnie, że osiemnaście, czyli osiemnaście czterdziestych piątych jest największa. Zatem, który z bogów najbardziej zdenerwował władcę Olimpu? Oczywiście, najbardziej władcę Olimpu zdenerwował Ares. I trzeba zapisać odpowiedź. Mogliśmy to zadanie zrobić w troszkę łatwiejszy sposób. Mogliśmy od razu zauważyć, że jak mam jedną trzecią i jedną dziewiątą, to jedna trzecia jest większa od jednej dziewiątej, więc jedną dziewiątą mogliśmy sobie od razu odrzucić, pominąć, tak? Mogliśmy sprowadzić tylko jedną trzecią i dwie piąte, ale chciałam Wam pokazać, jak postąpić, gdy mamy trzy ułamki, żebyście też z takimi przykładami się zmierzyli. No dobra, mam nadzieję, że temat jest zrozumiały. Dzisiaj do wykonania macie zadanie pierwsze ze strony sto pięćdziesiątej piątej, tylko poziom A, i zadanie dziewiąte ze strony sto pięćdziesiątej ósmej. Dla chętnych ćwiczenie dziewiąte ze strony sześćdziesiątej siódmej w zeszycie ćwiczeń i ćwiczenie dziesiąte ze strony sześćdziesiątej siódmej w zeszycie ćwiczeń. Możecie zagrać też w grę online. Link przesłałam Wam na Librusie. Dobra, króciutkie omówienie, o co chodzi w zadaniu. Zadanie pierwsze. Przepisz podane liczby w kolejności od najmniejszej do największej, czyli bierzecie sobie Wybieracie najmniejszą liczbę. Mam tutaj takie same mianowniki, więc jak mam takie same mianowniki, no to najmniejsze jest cztery dziewiąte, tak? Jest to pierwsza liczba. Teraz po przecinku wypisujecie tą troszkę większą, czyli siedem dziewiątych i później największą trzynaście dziewiątych. E, wskazówka. Tutaj, kochani, zamieńcie ten ułamek niewłaściwy na liczbę mieszaną, czyli ile siódemek się mieści w trzydziestu trzech, tak? E, tutaj w tym przykładzie C nie dajcie się złapać, bo tutaj są takie same liczniki. Tutaj też w F się nie dajcie złapać, bo mamy liczby mieszane, tak? Dobra, mam nadzieję, że to zadanie Wam się uda zrobić bez problemu. Teraz kolejne zadanie, jest to zadanie dziewiąte. Porównaj parę ułamków, sprowadzając je do wspólnego mianownika. Tego sprawdzania na tabliczce ułamków nie robimy, tylko porównujemy ułamki, sprowadzając do wspólnego mianownika. W ten sposób przećwiczycie też umiejętności z poprzedniej lekcji, czyli każdą parę sprowadzacie sobie do wspólnego mianownika, a potem wybieracie, który ułamek jest większy. Myślę, że to na pewno Wam nie sprawi problemu. I teraz te zadania dla chętnych. W ćwiczeniu dziewiątym skróć lub rozszerz jeden z ułamków tak, aby oba miały ten sam mianownik. Następnie wstaw w okienko znak większości, mniejszości lub równości i zapisz wyjaśnienia. Te wyjaśnienia to jest po prostu rozszerzenie e, lub skrócenie ułamka. I ćwiczenie dziesiąte. Doprowadź ułamki do postaci nieskracalnej, połącz kropki przy równych ułamkach, czyli skracamy ułamki. Właśnie jestem ciekawa, czy sprawdziliście sobie, co to takiego jest ten ułamek nieskracalny. Więc ułamek nieskracalny to jest taki, którego już się bardziej skrócić nie da. Tutaj w tym ćwiczeniu dziesiątym powinno Wam wyjść zwierzątko. Możecie mi na Librusie napisać, jakie Wam zwierzątko wyszło. Dobrze, moi kochani, ja Wam dziękuję bardzo za uwagę i życzę miłej pracy.